Reklama przed audycją. W październiku i to przez cały miesiąc będę jeździł po Polsce z występami. I uwaga, ogłoszę 4. Zabrze, 5 października, potężna sala na 2000 osób, żeby z całej okolicy, z całego Śląska i okolic można było zjechać w to jedno miejsce, zamiast robić wiele występów. Tam jest wszędzie ciasno i blisko. Państwo sobie trafią. Zabrze, Dom Muzyki i Tańca. Dębica 8 października, Miejski Ośrodek Kultury, Warszawa, Teatr Palladium 18 października. Warszawa szybko się wyprzedaje, więc proszę się za to zabrać od razu. I Gdańsk, czyli Gniazdo Czerwonych Os, a mimo to w Domu Technika Not 22 października wystąpi pan Cejrowski, Osa Biała, w przeciwieństwie do tych czerwonych. Bilety już do nabycia na Biletyna i kup bilecik.
Studio Dziki Zachód.
Trochę musimy dzisiaj improwizować. Wysłałam panu propozycję takich luźnych tematów, które w moim przekonaniu są ciekawe, między innymi, i może tutaj od tego byśmy zaczęli. Kiedyś rozmawialiśmy sporo o państwie tego bloku BRICS. Pojawiła się dzisiaj informacja, że Turcja już oficjalnie złożyła wniosek o przyjęcie do tej grupy i ciekawi mnie, jak pan to odbiera, co pan na to.
No, przygotowani to jesteśmy. Pani nie widzi, ale ja tutaj mam stosy karteczek różnych, więc jestem zawsze przygotowany do audycji, a szczególnie mocno jak ma być Krzysztof Skowroński, który <laughs> nigdy nie wiadomo, <laughs> co pod jego włosami nagle się urodzi za złota myśl. <laughs> Łatwiej mi się z panią przygotować. BRICS, no to jest zjawisko moim zdaniem pożądane, ale groźne. Niebezpieczne potencjalnie, ale jednocześnie pożądane, bo się pozwala otrząsnąć, pozwala się przegrupować, pozwala się zorientować. Uwaga, jest takie zagrożenie, są pewne... Jest pani w stanie wymienić z głowy wszystkie państwa w tym BRICS-ie?
No, Chiny, Indie, z głowy pewnie nie. Teraz jak przyjmiemy, że Turcja, Brazylia, mamy tam Arabię chyba, tak?
Brazil?
Mamy i musiałabym sprawdzić, czy Iran też jest.
Właśnie tych końcówek nie pamiętam. Iran jakby był, to już byłoby zagrożenie śmiertelne.
Na pewno dołączył Egipt jakiś czas temu, to chyba było w tym roku. Egipt, Iran właśnie chyba tak. I wiem, że chce dołączyć Białoruś między innymi. To tak.
I teraz trzeba sobie, no Białoruś to jako Republika Sowiecka chce dołączyć do Rosji.
Mhm.
Albo być forpocztą Rosji. Rosja do BRICS-u Nie wiem, czy ma dobre podejście, czy nie.
Chyba ma przewodnictwo w tym roku i ma bardzo dobre podejście, bo to jest w ich interesie tak naprawdę.
No dobra, to teraz popatrzmy na planecie, jak to wygląda, na mapie. Jak się wymienia te wszystkie kraje, to widzimy, że to jest taki pas zaciśnięty na naszej szyi. U góry są Stany Zjednoczone i Europa, natomiast ten BRICS przebiega tak trochę poniżej nas. Czyli mogą nas od czegoś oddzielić, od południa, no na przykład od Ameryki Południowej mogą nas oddzielić, budując te swoje kleszcze. <clears throat> Mogą mieć wpływ na szlaki komunikacyjne, to trzeba tak na to patrzeć. No i obejmują też cały świat, wszystkie strefy czasowe, czyli stanowią zagrożenie, tak jakby nowe imperium powstawało. Czy ono jest trwałe, to się okaże. Tam są pewnie jakieś napięcia wewnętrzne, ale pierwsze napięcie jest takie, chcemy złapać za szyję Europę i Stany Zjednoczone, ich zadusić i przejąć panowanie nad światem.
No jeżeli chodzi o statystykę...
No i
Proszę.
proszę, proszę.
No bo tak powiedział pan o tym pasie zaciśniającym się na naszej szyi. No mają na przykład 45% światowych rezerw ropy naftowej, ale z drugiej strony część tutaj komentatorów wskazuje, że to jednak głównie po pierwsze no, całą taką siłą, motorem napędowym są Chiny i teraz wzrastające Indie, o których zresztą rozmawialiśmy tydzień temu. Wspomniał pan o tych konfliktach wewnętrznych, no tutaj na tej osi Chiny, India jest ich najwięcej, dlatego nie mówi się o tym jako o takim spójnym, silnym bloku, tylko jakimś pomyśle dla przeciwwagi, a jeszcze... Mhm.
Wszystkim stronom w BRICS-ie zależy na wprowadzeniu waluty, która zastąpi dolara. No to jest zjawisko groźne. I napięcia wewnętrzne oraz zewnętrzne na linii Chiny-Indie to są napięcia kolosalne. <clears throat> My ich nie analizujemy, ich nie widać, bo kto tam patrzy na Azję, zlikwidowaliśmy ten ośrodek, co w zeszłym tygodniu pani mówiła, ośrodek przypatrywania się na ręce Azjatom. Więc już nie analizujemy. Tam Azja, gdzie to tam na wschodzie nie analizujemy. Nie mamy takiego przyzwyczajenia, żeby analizować bardzo dobrze Indie. Indie mają teraz większą populację niż Chiny, ścigają się z Chinami, żeby przejąć produkcję i żeby w Indiach się produkowało najwięcej. Mnie się to podoba, bo osłabia Chiny, a jednocześnie no, jest różnica intelektualna między Chińczykami a Hindusami. Otóż w Indiach bardzo ważna jest rodzina, a w Chinach co cesarz kazał, to robimy. Rodzina się nie liczy nadal w Chinach. Wedle tych informacji, które ja mam. No to wolę, żeby panowanie w zakresie produkcji przejęły Indie. Chociaż oni też są groźni, trzeba im patrzeć na ręce. Zasypią nas swoim towarem, ale mam takie podejrzenia, że to będzie mniejszy szmelc niż chiński.
I że będzie się tam mniej złodziejstwa odbywało. Bo Indie coś przegapiły i teraz aspirują do tego, żeby Zachód kupował od nich różne przedmioty. W związku z tym Indie mają interes taki, żeby pokazywać swoją różnicę w stosunku do Chin. No, Chińczykom daliście technologię, to wam wszystko ukradli. Kopiują i nielegalne rzeczy sprzedają. My w Indiach tego robić nie będziemy. Jest też wspólnota języka. W Indiach się pani dogada po angielsku, a z Chińczykami nie za bardzo. Z każdym w Indiach się pani dogada, z kim pani chciałaby robić jakikolwiek interes. No to to już jest ogromny skok do przodu. Ja wolę Indie.
Mhm.
No i w ramach tego BRICS-u no Indie no coś nam zabiorą, ale jednocześnie dobrze jest mieć jakoś swojego sojusznika w BRICS-ie. Indie mają interes handlować z Zachodem na razie. W ramach BRICS-u nie mają żadnego interesu handlować. No, czym oni mogą handlować z ruskimi? Niczym. Czym mogą handlować z Chińczykami? Niczym, no to jest konkurent. Są w stanie zrobić to samo, co robią Chińczycy, być może lepiej, no, sami u siebie, więc nie mają powodu handlować z Chińczykami. Z Brazylią miałyby Indie handlować? No ale czym? Towary rolne to Hindusi mają u siebie. Brazylia też ma soi kupę, no ma u siebie i cukru i innych rzeczy.
Z Rosją chyba ropą, bo to chyba był drugi odbiorca rosyjskiej ropy.
No to, że będą kupować, tak?
Tak. Mhm.
No dobra, ale ja mówię o sprzedawaniu teraz.
Mhm.
Bo żeby kupić, to muszę mieć forsę. Czyli muszę coś sprzedać, żeby kupić tę ropę od ruskich. No, Rosja to nie jest taki smaczny rynek jak świat zachodu dla Hindusów. Poza tym Hindusi mają bardzo dużo zainwestowane w Stanach Zjednoczonych, całe swoje klany mają, prowadzą sieci hotelowe i jak na to patrzę, to Hindusom nie musi zależeć na upadku Stanów Zjednoczonych. Rosji i Chinom zdecydowanie zależy na upadku Stanów Zjednoczonych. Natomiast Hindusom niekoniecznie. To tyle wiem na ten temat. Może pani jeszcze coś wie.
No ja wiem tylko tyle, że najsilniejsze tam jednak wciąż są Chiny i jeżeli weźmiemy pod uwagę, no tylko tak, nie wiem, sojusz, blok tych państw, no to jak spojrzymy na taką rywalizację indyjsko-chińską, no to po prostu w interesie Chin będzie nie pozwolić Indiom aż na tak duży wzrost.
Ale w jakim sensie Chiny są najsilniejsze w tym układzie?
No w takim, że mają największe PKB i no, populację to chyba Indie mają większą, ale mają największe PKB.
Ale co to ma za znaczenie w tym układzie?
Zdecydowanie. No wydaje mi się, że to są takie dane, na których opiera się potencjał takich grup. Patrzymy na populację i na PKB.
A Turcja ma najniższe tam z tych... Ale co mi PKB? PKB to jest w ogóle oszukany czynnik. Produkt krajowy brutto. Nas interesuje zysk kraju. Jak się obywatelom poprawiło? Czyli z każdej wydanej rupii przyszło nam 10 centów dochodu na czysto, to coś takiego, czyli dochód narodowy, netto by mnie interesował, a nie ogólny produkt narodowy brutto. Nic to nie znaczy. Można wyprodukować ogromną masę towaru, który jest niesprzedawalny i on powiększy produkt krajowy brutto. Bo to jest produkt i jest brutto i mamy hałdy węgla, które powiększają produkt krajowy brutto. O, wyprodukowaliśmy miliardony, możemy księżyc cały na czarno wymalować naszym węglem. Co z tego parametru wynika, skoro nikt tego węgla nie chce kupić? Zarobiłem 0 złotych, a wydałem kupę forsy na wydobycie tego węgla i teraz jeszcze tracę na składowanie go na hałdach. Więc ten parametr, który pani przywołała, to mnie się on nigdy nie podobał, bo prawdy nie opowiada. Ale jeszcze jest coś innego. Turcja może sobie mieć niskie PKB w porównaniu z Chinami, oczywiście, że ma. I co z tego, jak ma położenie strategiczne? Chiny mają parszywe położenie. To nie jest tam, no może południowo-chińskie, to jest dobry kawałeczek. Natomiast tak ogólnie Chiny oddzielone są od Europy ruskimi i innymi małymi krajami, z którymi ciągle się muszą dogadywać na linie kolejowe i na inne szlaki transportu. Jak chcą popłynąć przez Morze Południowochińskie ze swoim kontenerem, to się nadziewają na takie rzeczy jak Kanał Sueski albo przepłynąć dookoła Afryki. No daleko mają do Europy, więc ich położenie jest takie sobie. A Turcja? Przecież Turcja z Ameryką handluje cały czas przeróżnymi rzeczami, politycznie handluje, nie towarem. Dlatego, że te bazy amerykańskie tam są i one są potrzebne bardzo Amerykanom w tym punkcie, blisko Bliskiego Wschodu, czy na Bliskim Wschodzie, a jednocześnie są potrzebne Turkom, bo wyobraźmy sobie, że Turcy wygonili Amerykanów z baz wojskowych na terenie Turcji. No to nie mają wtedy już żadnego lewara na Amerykę. Żadnych pieniędzy nie dostaną, żadnej broni nie dostaną, żadnej technologii, bo przestają być potrzebni. No to Turcja przy niskim PKB ma doskonałe karty w ramach BRICS-u.
Oczywiście, że ma doskonałe karty i teraz pytanie, jaki Europa też popełniła błąd, bo tak naprawdę Turcja no, teraz ogląda się na jakieś nowe sojusze, ale Turcja to jest po pierwsze, no mówię Unia Europejska, ale też państwa NATO, to jest druga pod względem siły armia w NATO. No i też Turcja bardzo chciała dołączyć do Unii Europejskiej. Trochę Erdoğan był rozgrywany, w mojej opinii to ogromny błąd taki strategiczny po prostu Unii. No i teraz ogląda się w kierunku BRICS-u, a to jest bardzo silny sojusznik.
A to ciekawe, co pani opowiada, bo w mojej ocenie nigdy nie chciała dołączyć do Unii. Te wszystkie aplikacje, które zgłaszali, to była taka zasłona dymna. Chcemy do was dołączyć, chcemy do was, jesteśmy waszym sojusznikiem, lubimy was i tak dalej, aplikujemy w tę stronę.
Moim zdaniem chcieli tylko nas szantażować imigrantami. Najpierw swoimi własnymi. Wyślemy wam Turków do Niemiec. Pozwólcie na jakieś kwoty, bo ja chcę, żeby Turcy pracowali w Niemczech. To pierwsze takie ruchy były. Docelowo przecież i tak będziemy w Unii. To pozwólcie, żeby już teraz trochę Turków pojechało do was. Z Polską było chyba podobnie, jakiś proces akcesyjny, coś tam, coś tam. Już można było na różnych zasadach jeździć do pracy w krajach, których w ramach Unii Europejskiej, których członkiem będziemy wkrótce, to już teraz nam pozwólcie. Więc ja nie widziałem po stronie tureckiej nigdy takiej chęci, żeby oddać swoją niepodległość Unii Europejskiej. Co dzisiaj występuje w audycji? Ta koszula na przykład występuje ze sklepu kolonialnego, przywiozłem sobie i widzą Państwo, ma zagniecenia fabryczne. Świeżo z paczki dzisiaj rano wyciągnąłem. Jeszcze nie widziała w swoim życiu żelazka. Te koszule, kiedy do Państwa przychodzą, to są spakowane w taki sposób, no zagniecenia z powodu braku żelazka mają, ale jak pięknie spakowane są. Cejrowski.com/sklep. A jaki błąd Europa popełniła? No taki, że nie mamy państw narodowych, które grają swoim interesem narodowym. Ostatnim państwem lekko narodowym są Węgry. A reszta towarzystwa utraciła swoją niepodległość, to już nie są państwa narodowe, to są stare linie na mapach. Polska absolutnie nie jest... Żeby Polska była Polską, śpiewał Jan Pietrzak za czasów komunistycznych. I przecież była Polska na mapie. I miała godło wprawdzie bez korony, ale tego samego orła. I miała hymn państwowy i historię Polski. Różne rzeczy miała, takie atrybuty, które pozornie miały pokazywać, tu jest Polska i Polska istnieje. Natomiast byliśmy pod okupacją i piosenka, żeby Polska była Polską, nie wzięła się znikąd. Jej odbiór też był potwierdzeniem tego, co mówię teraz, że nie było wtedy Polski. Była atrapa. I w tej chwili mamy atrapę, której, tak jak na berecie jest taka antenka, to antenką tej atrapy jest Donald Tusk. Jest czymś w rodzaju środkowego palca pokazywanego Polsce prawdziwej. Nie ma Polski. Jest ze wszystkim do Unii ganiają, pytać. PiS robił to samo. Czy nasze prawo będzie teraz zgodne z unijnym, musimy najpierw sprawdzić. No to nie jest niepodległe państwo. No i to jest błąd Europy, że nie ma niepodległych państw, które rozgrywają własne interesy i z których któreś z tych państw mogłyby powiedzieć, my też chcemy do BRICS-u dołączyć. Zobaczmy, jak to zmieni dynamikę BRICS-u. Cała Unia Europejska nie może dołączyć do BRICS-u. Pojedyncze państwo mogłoby, ale skoro straciło niepodległość na rzecz Unii Europejskiej, to nie może.
No to jest trochę...
To ja widzę taki błąd Unii Europejskiej.
To trochę tak, no ale jak spojrzymy na to, że BRICS miał, nie wiem, stanowić alternatywę do dolara, była mowa, nie wiem, chyba o parytecie złota, no to jeżeli się opowiadamy po stronie tego Zachodu, no to musimy też w taki sposób prowadzić swoją politykę, bo jeżeli część państw Unii Europejskiej chciałoby sobie dołączyć do BRICS-u i w ten sposób osłabić Stany Zjednoczone, a jednak mamy pewien podział i pewne przesłanki, które mogą świadczyć o tym, że no to Rosja jest dla nas większym zagrożeniem na przykład dzisiaj niż Stany Zjednoczone, no to musimy się po którejś ze stron opowiedzieć.
Nie, moglibyśmy wchodząc do BRICS-u wzmocnić Stany Zjednoczone. Przecież taka dynamika też jest możliwa. Brazylia, gdyby nie miała socjalistycznego prezydenta, mogłaby w ramach BRICS-u wzmacniać Stany Zjednoczone we własnym interesie. Dobra, jesteśmy w BRICS-ie, ale jednocześnie stawiamy Stanom Zjednoczonym bilateralne warunki różne, bo cała masa żywności jedzie bądź nie jedzie z Brazylii do Stanów Zjednoczonych. Ta soja i inne rzeczy. Cała masa handlu jest na linii Brazylia-Stany Zjednoczone. Brazylia jest krajem, który produkuje odrzutowce średniego zasięgu. Ameryka ma monopol na Boeingi. Airbusów trochę jest w Europie, ale słabo w porównaniu z Boeingiem. Natomiast do takich przelotów z Warszawy do Wrocławia to się Embraerki kupuje brazylijskie. Cała masa jest dobrych interesów z Brazylią na linii Brazylia-Stany Zjednoczone. I Brazylia, będąc w BRICS-ie, mogłaby sobie rozgrywać swoje prywatne karty ze Stanami Zjednoczonymi, mówiąc, my was trochę wzmocnimy w tych punktach, w których BRICS was chce osłabiać. No na przykład będziemy w ramach BRICS-u mówili, no nie, z walutą to nie, bo mamy dużo interesów dolarowych i niech się BRICS skupi na czymś innym, ale nie na zwalczaniu dolara. Więc wyobrażam sobie, że wejście do BRICS-u <clears throat> nie musi osłabiać Stanów Zjednoczonych. Może też je wzmacniać.
To chyba też trzeba by sprawdzić statystyki, bo wydaje mi się, że Brazylia, no, oprócz tego, że handluje na pewno ze Stanami Zjednoczonymi, no to też ma bardzo silne takie więzi gospodarcze z Chinami i zresztą Chiny uzależniają Brazylię, więc to pytanie, na ile by mogli sobie na to pozwolić, bo to tak fajnie zawsze się mówi, jak...
No jak
Mhm.
socjalistą prezydent został, to se mogą na nic nie pozwolić, tylko są kolonią chińską. Jakby tam był kto inny u władzy, nie socjalista, który notabene cenzurę wprowadza, to możemy zrobić jako temat drugi. Jakby tam nie było socjalisty, to Brazylia rozgrywałaby swoje interesy narodowe, a skoro tam jest socjalista, to rozgrywa interesy socjalistyczne. Wspólnota państw socjalistycznych. Rosja, Chiny, Brazylia. Dziękuję za subskrypcję mojego kanału na YouTubie i dziękuję za to samo na Rumble.
Studio Dziki Zachód.